Witam was wszystkich w takim bonusowym odcinku, który postanowiłem nagrać, ponieważ zauważyłem jedną fajną rzecz, która jeszcze, którą ominąłem. Więc tak, po pierwsze chciałem pokazać, że menu główne się zmieniło, ponieważ no się zmieniło. Oraz, oprócz tego jeszcze bardzo ciekawą rzecz, przeszedłem grę na sto trzy procent. Tak. Wiecie, że to jest dobry gracz w A Hat in Time, kiedy przeszedł grę na sto pro-, na sto trzy procent. Ogólnie jeszcze trochę tutaj, przepraszam, że jakby były jakieś takie szuranie, ale miałem za daleko klawiaturę. <laughs> Zdarza się czasami. Ale rzadko. Tak, więc szybko wchodzimy. No i się tak zastanawiacie, a z czego może być ten bonusowy odcinek? Przecież pokazywałeś już sekretnego minibossa, pokazywałeś, e, fabrykę Rumbi. No, z czego może być? A jest jedna rzecz, którą oczywiście to robiliśmy przez cały czas, a za bardzo tego nie zwróciłem uwagi. Oraz zauważyłem, że gra mi się ścina i chociaż myślałem, że ostatnio, że to po prostu jest wina poziomu, wina tego, to nie. Chyba zrobili patch, który powoduje, że mój program nie jest półgrastym. <laughs> Dobra, więc szybko już wchodzimy. Bez zbędnego gadania. Chociaż gadanie będzie, ponieważ wchodzimy na free roam, czyli na, jak to było w czwartym rozdziale, swobodne zwiedzanie. O, tak. Tak przetłumaczono. Po prostu lubię nawiązywać do tłumaczenia tego, tego twórcy, który zrobił, ponieważ było znakomite. Jedyne, jedyny błąd to był to, że czcionka, e, czcionkę na pewno zrobił, zrobił właśnie, bo znam tą czcionkę, po prostu z ją zedytował, ale inne czcionki typu właśnie, nie, ta jeszcze chyba była, ale na przykład czcionka w szczytu w rozdziale czwartym oraz czcionka, e, tych i granie z śmiercią to było tam kontrakty, o, kontrakty. Dobra. Więc się tak pytacie, gdzie może być ta niewyjaśniona rzecz, którą właśnie, która nie wiadomo o co chodzi. Ogólnie przez to, że polepszyłem grafikę po tym, to
There's too many places to eat around here.
<laughs> trochę może tutaj klatkować. Ale nie, trochę ładniej wygląda. No i tak tutaj to był chyba siódmy odcinek, bo pamiętam. A, no, ścina. E, tutaj musimy to zrobić.
Musimy szybko wszystko zebrać, żeby odblokować drzwi. Oczywiście drzwi aż tak bardzo nie są nam potrzebne oraz to, a potrzebny nam jest e, ten przycisk. E, tylko że jeszcze się włączyło. Przycisk chyba jeszcze nie działa. Jeszcze się okaże, że w ogóle nie działa, więc to dopiero będzie. <laughs> Dobra, jestem z powrotem. E, źle przeczytałem poradnik i aby odblokować tą ciekawostkę, która zajmie nam zapewne dużo czasu, ponieważ jest dosyć trudna do zrobienia, trzeba odblokować po prostu, od-, zebrać te wszystkie sto punktów energii, odblokować, e, kawałek czasu i wtedy powinno nam się odblokować e. O. E, cztery przyciski. E. Chciałem wejść na pociąg. Pociąg nie chciał mnie, e, wpuścić. I gdy odblokujemy cztery przyciski, to tam, gdzie akurat byliśmy, powinny się wo-, ukazać. E, włączyć drzwi. Kolejny przycisk jest tutaj. Włączony. E, ostatni przycisk, który widzieliście, znaczy się dwa przyciski, które widzieliście, to właśnie idziemy tam. Jeszcze po jeden ten, który był na samym początku, ale nie chciał się odpalić, ponieważ źle przeczytałem. O, nie, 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 nie. Uuu. Dobra. I teraz lecimy. No jedziemy, aby tam odblokować ostatni przycisk. Tutaj jest nasz przystanek. Nie bierzemy tutaj kawałka, ponieważ on nam wszystko zepsuje. I jak odpalimy ostatni, czwarty przycisk, tak ta D L C jeszcze potrzebuje patchów. Otworzyły nam się drzwi. I gdyby ta ciekawostka polegała tylko na tym, to byłbym ucieszony. Jednak nie, ponieważ za chwilę czeka nas nie takie rozczarowanie, nie takie niespodzianka, tylko bardzo trudny poziom do przejścia, który, którego zapewne, jeżeli mi się nie uda za pierwszym razem, to pokażę dopiero później, jak przychodzę. E, weźmy już po-, o, no. Pociąg. Dobra. I wysiadamy na naszej stacji. Teraz będzie bardzo fajne wejście. Pokazuje nam, że to będzie bardzo trudne, kiedy świeczki natręta tutaj są. Ale mnie te...
I teraz muszę się skupić bardzo, ponieważ tutaj jest bardzo trudny poziom. Nie wiecie, jak bardzo muszę się skupiać. O, jesteśmy na końcu. A, nie możemy być na końcu pociągu, bo wtedy nam... Ugh, nie! Uff. U, u, u. O! Nie! O! Jak sami widzieliście, to jest bardzo trudne. Widzimy się po przerwie, jak to mi się uda. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tutaj ostatnio... Ugh. Jesteśmy już na końcu. O! Tutaj jest wyjście, ale chciałem z-, popatrzeć na tą naklejkę. I tutaj chyba jest unikalna nawet muzyka. Bardzo cicha. <laughs> Ciekawe. I ta naklejka to jest najtrudniejsza naklejka, którą można dostać. Jeszcze zobaczycie ją za chwilę. I oto jest! Najtrudniejsza naklejka, którą można dostać. No, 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 jeżeli gracie w D L C, to może są jakieś naklejki, które po prostu trudno dostać, dlatego że trzeba przejść, nie wiem, całą mapę, żeby ją zdobyć. Ale ta na pewno jest najtrudniejsza, żeby zdobyć, bo trzeba zrobić specjalną sekwencję, a później jeszcze przejść parkour. A więc to już wszystko. No to jest naprawdę już wszystko, bo nic, nic jeszcze nie znalazłem więcej, aby było z tego D L C. Więc jeżeli wam się spodobało, bo to jest bonusowy odcinek, na pewno nie powiem nic o nim. Nic a nic. <laughs> To pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, miłą subskrypcję. Był z wami jaholtv z Hat in Time. Zapewne ostatni raz dla mnie, bo wy oczywiście jeszcze obejrz-, będziecie mieć podstawę i Seal the Deal. Jeżeli kiedykolwiek wyjdzie D L C, jak wcześniej mówiłem, na pewno pobieram z powrotem A Hat in Time. Nie wiem, może na tym laptopie, bo mam laptopa, albo może już na nowym komputerze. No to żegnam z wami. No to cześć.